Super. Ro- Witam. Dobra. Okej, robi się live, robi się live. Halo? Ej, co wy robicie, bo ja streama mam.
No my tańczymy! La, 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 la. E, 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 e.
Aha.
Impreza! Niko tańczy, każdy tańczy na różne. Tańczy z Samuelem.
Ogóras, a w ogóle za tą łapkę w dół to ja cię zablokowałem.
To się nie dałem łapki w dół.
To kto dał?
To Igor mówi, to Igor dał, ja ja byłem na streamie i da, dawał łapkę w dół.
No, a jak, jak się nazywasz?
Pijaku.
No to on dał łapkę w dół.
Tak, sorry.
Bo nikogo innego na, nie było na streamie.
Ja bardziej też, też Kubie pom- idę pomóc rozwalanie jakiegoś sałatu.
Aha. A budujecie szałas? To nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut posiedzę tutaj na streamie i potem wyjdę. Bo na razie nie mogę wyjść, bo, bo jest taka sprawa.
A?
Moja mama y, dopiero będzie o szesnastej czterdzieści w domu, czyli za dwadzieścia minut i właśnie w tym czasie jest stream, a nie mogę y, wyjść, bo mój tata szykuje się na spotkanie na siedemnastą, a później no i musi wyjść wcześniej i nie mogę nawet na to pięć minut zostawić Rudusia samego i domu otwartego.
A, no ty musisz... Yy, no, no chciałeś chociaż raz.
Nie mogę wyjść.
Aha. No to będziesz o szesnastej czterdzieści.
O szesnastej czterdzieści pięć.
Dobra.
Czyli za dwadzieścia cztery minuty, bo tyle...
Tak jest. Bo tak się znalazłem jakieś krzesło dziwne.
Aha. A dasz łapkę w górę pod moim streamem, please.
Ale, ale, ale my nie mamy internetu, to nie mamy internetu.
Aha. Dobra. No to spoko.
To siema.
Co? Spotkanie, a moja mama będzie dopiero
To nie youtuberek.
o szesnastej czterdzieści. Mój kanał. Nie mogę wyjść.
Aha. No to będzie O szesnastej czterdzieści.
O szesnastej czterdzieści pięć.
Dobra.
Czyli za dwadzieścia cztery minuty, bo tyle...
Bo tak się
Aha. A. Dobra. No to spoko. Aha. Czyli za dwadzieścia cztery minuty. O szesnastej czterdzieści pięć. Dobra. No to spoko. Dobra, chyba teraz jest okawego. Nie wiem. Clash Royale. Przynajmniej. Że zapisu... Jezu. Ja tu nie nadaję się. Arena. Ja... Nie. Stan sieci jest słaby. YouTube jest słaby. YouTube jest bardzo słaby. Każdy o tym wie. Pewnie lagi są mega wielkie, opóźnienie jest mega wielkie w sumie. Bo opóźnienia nie ma się co czepiać, bo sam takie ustawiłem. Jak macie pokazane, że gram w Clash Royale, to jeszcze nie jest aż tak źle. Dobrze. Wygrany meczyk. Jednym punktem, ale wygrany. Także spoko.
Jakieś tam rzeczy. Mi się... O! Gold chest, fajnie bardzo. Ile tego? O! Nowa karta. Hunter. Jak ten youtuber Hunter. Ten od L J'a. Od Minecrafta, od Osu. Od Alpaki Alberta. Polecam jego kanał. Chamska reklama. Pozdrawiam cię, Hunter. Pewnie tego nie oglądasz, ale... Ale pozdrawiam cię. Dobra, mam już trochę więcej gemsów, to co otworzę tego Silver Chesta. Nic ciekawego. A to po prostu sobie poczekam już. Za tego... Boże. Gdzie jest ten mój... O, tu. Sprawdzę, jak on działa. Za kogo? Nie wiem, może za tego. I battle. Sprawdzę tylko, jak on działa. Już na samym początku sprawdzę, jak działa Hunter. I jak... Nie, ona jest słaba, o Boże. Ten Hunter widać też tak nie za bardzo. No ale trochę tam damage zadaje, o Boże. Mamy pierwszą koronkę.
Może przestanie się pokazywać ten komunikat? Czy nie? Bo chyba nie. No to niestety już jedna koronka poszła. No idź. No dobrze, przegrałem. Super, no. Czyli te dwie karty mogę od razu wywalić ze składu, bo to w sumie głównie przez nie przegrałem. Która jest szesnasta trzydzieści trzy. No to jeszcze tak z dziesięć minut sobie posiedzimy i będziemy kończyć. Dobra, skład. Nie to, to. E, cards. E, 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 za co? Za to i za to. Dobra, chwilowa przerwa w streamie. Zaraz wracam. Za chwilkę, dosłownie za chwilkę. Za bardzo krótką chwilę. Tylko tutaj coś ogarnę i zaraz wrócę. Ruduś.
Dobra, już jestem. Mam nadzieję, że nie wywaliło streama. Jeszcze nie. Wow. Super, nie wiedziałem. Dobra, chwila. E. Coś spróbujemy porobić, żeby ten komunikat głupi się nie, pokazy- nie pokazywał. Stan sieci jest słaby. Znaczy YouTube jest słaby. Upewnij się, że y, sieć działa płynnie lub spróbuj połączyć się mm, ponownie. O Boże, o co chodzi znowu? O, jest, y, jest zapis jednak tamtego live'a. To spoko. Spoko nawet. Dobra, nikt, nikogo nie ma na live'ie. Czemu? Czemu? Zapowiedź gali U F C dwa, a to już było, przypominam, czwartego i piątego maja. Zdecydowałem, że jednak nie będą transmitowane na żywo walki, bo nie mamy tego jak zrobić za bardzo. Ale o tym wszystkim jeszcze wam powiem. Dobra, tu jakieś najnowsze, najlepsze filmy, nie wiem. Nie, to dziewięć miesięcy temu to nie. W ogóle, chwila, czemu ja wyszedłem z tego YouTube'a? Po pierwsze miałem... Mm, miałem y, sprawdzić, ile jest osób na live'ie. Nie patrzyłem na to. No wejdź na to. Teraz jak jestem na YouTubie, to się pewnie mega wszystko laguje. Mój kanał.
No wejdź na to. Teraz jak jestem na YouTubie, to się pewnie mega wszystko laguje. Dobra, troszkę opóźnienia jest.
Mój kanał.
I no wejdź na to. Teraz jak jestem na YouTubie, ile jest osób?
To się pewnie mega wszystko laguje.
Dobra, troszkę opóźnienia jest.
Mój kanał.
Nie no, dobra. Serio, tak. Tak serio, to... Okej, to by w sumie było na tyle. I yy, dzisiaj o godzinie... Hmm, o której? O dwudziestej. Albo nie. O dwudziestej pierwszej. O dwudziestej pierwszej będzie live. O dwudziestej pierwszej będzie live z demonicznej babci Granny. A w tym live'ie to by było na tyle. I na pożegnanie jeszcze pokażę wam twarz. Aparat. Siemanko, siemanko, tak to ja. A w ogóle zobaczcie, jaką ja mam stylową tapetę, nie? Wszystko na czarno. I tam ekran główny yy, też jest na czarno, ale ekranu głównego no jakoś tak nie mogę wam pokazać. Dobra. To by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktokolwiek to oglądał w ogóle, bo wątpię. Ale dziękuję bardzo. Przypominam, że dzisiaj live o dwudziestej pierwszej. To by było na tyle i trzymajcie się. Pa, pa.